Siemano widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na Kidowicach i w dzisiejszym odcinku bardzo ważna informacja, ale zanim wam ją przekażę, zajdę do siostry, bo ona też musi o niej usłyszeć. Halo, halo, dzień dobry, O Boże, ty z tym jajkiem, ty z tym...
Hejo, dzień dobry, dzień dobry. A pukasz? A ty pukasz?
A po co mam pukać, jak są otwarte drzwi?
Bo puka się.
Zamyka się. Ale zamyka się.
Ale ja chcę po prostu...
A zamyka się.
Ale śmierdzi mi w domu i chcę przewietrzyć.
No to jak ci śmierdzi, to się wietrzy. Ale się wietrzy za dnia, a nie się wietrzy nocą.
No właśnie wietrzę. Ale kto pytał?
Dobra, kto... No właśnie, kto pytał? Dobra, słuchaj, jest bardzo ważna sprawa, ponieważ dostałem info o pewnej rzeczy, bardzo ważnej rzeczy.
Kto pytał?
Dostałem takie info, że zostanie dodane coś na Kidowice w najbliższym czasie i że ma to związek z Kid Sklepem.
No. Co?
I teraz uwaga, ja chciałem ci pokazać jedną rzecz, bo byłem w Kid Sklepie, mówię, zobaczę o co chodzi, zobaczę o co chodzi.
Uuu.
Może coś się zmieniło w Kid Sklepie, nie? Wchodzę do środka Kid Sklepu i w pierwszej kolejności sobie myślę, no nie no, co się mogło zmienić? No tu jest wszystko tak jak było, tu jest wszystko tak jak było, żadnych nowych asortymentów nie ma.
No.
Ale patrz tutaj, tu są schody.
Mm.
I tu pisało wcześniej, że wkrótce otwarcie, a teraz pisze otwarcie w tym tygodniu.
No.
Co oznacza, że na górze będzie piętro z kolejnymi rzeczami, w których będzie można kupić jakie...
Ej. Ej, chcę zobaczyć.
No nie można tam wchodzić jeszcze, bo to jest zamknięte. Ale na górze będzie miejsce, gdzie będą jakieś kolejne rzeczy dodane, które będzie można kupić prawdopodobnie za kitcoiny. I teraz bardzo ważne jest to, że spodziewam się, że mogą tam być rzeczy kluczowe. Rzeczy, które mogą nam bardzo, ale to bardzo pomóc, albo ewentualnie, no nie wiem, co nam może być. Na dole mamy takie rzeczy, które nam niespecjalnie były potrzebne, tam meble głównie, to takie bardziej wizualne rzeczy.
No.
A na górze czuję, że mogą być jakieś rzeczy, które będą mogły nam w jakimś stopniu pomóc, więc dzisiejszym celem jest zarobienie tak dużo, tak dużo, żeby nas było stać na wszystko, co tam będzie, rozumiesz?
Bitcoinów.
Musimy być przygotowani na wszystko.
No.
Wiem, że na dole jest plecak i myślę, że nie bez powodu na dole plecak był wystawiony za 100 tych dolarów, bo wydaje mi się, że on był taką rzeczą, że kto jakby na niego zdążyłby uzbierać, to by go kupił i by nie miał pieniędzy na to, żeby wydać na górze, więc myślę, że na górze mogą być bardziej wartościowe rzeczy, droższe rzeczy, więc trzeba się na to szykować.
Lepsze.
Tak, no aczkolwiek plecak też jest dosyć ważny.
Dobra.
Ja na dany moment mam 17 kitcoinów, ale słuchaj, my jesteśmy w stanie już w tym momencie mieć naprawdę o wiele więcej tych kitcoinów.
Okej.
I teraz tak, zejdźmy sobie tutaj na dół.
Ej, ale daj je do sejfu w ogóle.
Tutaj... A, gdzie, ale aha, bo mamy... Aha, właśnie, ja ci nie pokazałem sejfu, chodź, ja ci pokażę, bo ja go ulepszyłem już.
Właśnie. Ty go ulepszyłeś?
Chodź, tak, tak.
Dobra, ja otwieram.
Klikam, chodź, chodź, chodź. Przechodzimy tu, pyk, pyk. O, dobra, zdążyłaś.
A, dobra.
I teraz patrz. No teraz jak przejść dalej, bo tu było przejście, musisz wymyśleć.
No.
Tak jest, mamy przejście do sejfu dalszego.
O, ej, mądre, mądre.
I mamy eleganckie przejście, nie? Pyk, pyk. I tu mamy safe.
Fajnie, że to z opóźnieniem idzie, żeby zdążyć w ogóle.
No zrobiłem to tak właśnie, żebyś zdążyła.
Otwórz.
Dobra, no i tu można sobie dawać skrzynki i tu sobie można odkładać kitcoiny czy jakieś diamenty i tak dalej.
Dobra. No, no. To daj jakąś skrzynkę.
Ja nie mam przy sobie skrzynki teraz póki co, ale dzisiaj kitcoiny potrzebuję mieć przy sobie. Muszę wiedzieć, ile ich mamy.
Dobra.
Dobra, klikam ten przycisk.
Ej, a te arbuzy?
No właśnie, musimy się tym dzisiaj zająć, bo arbuzów mamy bardzo dużo, ale zobacz to, jak ci to pokażę, to skiśniesz. Patrz, jest dyń.
Dobra.
Dyń też jest już dużo.
No, trochę jest.
Patrz, arbuzy. O kurczę, arbuzy już się nie mieszczą.
Co?
Czekaj, trzeba je zabrać, trzeba je zabrać.
To zabierz się szybko, a te ziemniaki twoje? I w ogóle co my jeszcze tutaj mamy?
Mamy masę rzeczy, mamy masę rzeczy, totalnie, totalnie dużo.
Trzcinę? Ale to trzeba wymieniać za te kitcoiny, nie?
Co tu robią? Co tu robią?
To trzeba wymienić za te kitcoiny.
Nie wiem, co tutaj a może jak ja to budowałem, to się tu... Tak, trzeba to wymienić, ale czekaj, najpierw...
No to kiedy wymieniamy?
No jak najszybciej trzeba, tylko my nie mamy wieśniaków póki co, którzy chcą przyjąć te melony. Dynie mamy, ale do melonów nie mamy.
No to idziemy ich poszukać musimy.
Musimy go zrobić, musimy go zdobyć w odpowiedni sposób, to właśnie nie jest takie proste, jak ci się wydaje. Ale spokojnie, zaraz, zaraz damy radę. Ja tutaj tylko odłożę... O nie, tu są dynie, tutaj trzeba to odłożyć. Odkładam te bloki, żeby one tutaj były. Biorę całkowicie wszystko, żeby to zamienić, bo my będziemy handlować tymi blokami, a nie tymi pojedynczymi.
A marchewki hodujemy?
Te pojedyncze, tak się ich dużo zbiera tutaj, że to jest jakiś kosmos, nie? Teraz zróbmy tak.
A my tymi marchewkami hodujemy?
Ja nie mogę, co tu się wyprawia, tego się nie da zatrzymać!
Znaczy hodujemy?
Co?
My hodujemy te marchewki?
Nie, nie, no tak, hodujemy, no. <laughs> Co tu się wyprawia?
No dobrze.
Ja nie mogę, ile tego jest, widzicie to, widzowie? To jest jakiś młyn niesłychany. To ciągle leci, to się nie zatrzymuje, te melony.
Co? Ale co?
No tutaj skrzynki, no.
Melony?
Ich jest tak dużo już, że ich jest za dużo.
No widzisz.
Musimy je szybko wydawać. Dobra, no to tak działa świetnie, że to jest głowa mała, jak to dobrze działa.
Potęga w arbuzach.
To działa lepiej niż te dynie. Aczkolwiek też działa dłużej. Dobra, musimy to wymienić u jakiegoś villagera. Dobra, tu jakaś dynia se leżała, odłóżmy ją tu.
No, ale my nie mamy żadnego przecież za arbuzy.
Ej, tu są arbuzy, co tu robią arbuzy? Dobra, tu. No właśnie mamy tego za arbuzy, ale będzie trzeba go zogarnąć. No mamy już tych arbuzów naprawdę ogromną ilość. Dobra, teraz tak, słuchaj, tu mamy tak, marchewki mamy.
No. Gdzie?
Mamy, no tam mamy marchewki.
Dobra, widzę.
Tutaj mamy gościa z ziemniakami. Teraz tak, ja zabiorę tych ziemniaków trochę. I lecę do te... Aha, tu się nie da wejść teraz, bo ja to zmieniłem. Teraz się wchodzi tędy.
Tu masz. O.
Dobra, i teraz tak, tu i ziomka bierzemy na fulla robimy, bo tu jest inny ziomuś, tu był wcześniej inny, ale on się jakoś zbagował i nie chciał mi zbierać tych ziemniaków, więc bierzemy tego typa od początku.
Niegrzeczny.
Dobra, tu mamy, u tego mamy dynię. Dobra, już wiemy, że u dynię.
Dynie?
No zajdź
To może idźmy po te dynie właśnie.
po jak największą ilość dyń.
Wszystko? Dobra, po wszystko.
Tak, weź wszystko, ile możesz, ile możesz. Dobra, tu ja wymieniam u tych ziomków ile wlezie, tych ziemniaków. Dobra. No już tego to już mi nawet ziemniaków mi brakło, co jest grane? Dobra, ja czuję, że my dzisiaj wyjdziemy na gruby plus, nie? 24 emeraldy już mam, ale...
No.
Dobra, bierzemy tak.
Myślę, że zarobimy szybko.
Idę też jak najszybciej wymieniać, a jeszcze papier mamy do wymiany. No nie no, jest ogromna ilość rzeczy do wymiany. Dobra, tu pyk, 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 pyk. Tu mogę dać tak i wtedy... A nie, to nie wiem. Czemu to jest ten drugi slot?
Dobra.
Po co on jest w ogóle? Nie rozumiem tego.
Idę.
Dobra, tu też są ziemniaki, o kurczę, dobra, no to lecimy z koksem.
Ej, a w tych dyniach jest tylko jedna skrzynka, nie?
Tak, tak. No w arbuzach też jest jedna.
Dobra, to ja już mam. Dobra, gdzie ty jesteś?
No czekaj, ja jestem tutaj, tu są marchewki jeszcze.
Ej, bo on zaraz wyjdzie.
Ten ma, dobra, ten nie ma nic ciekawego.
Dobra.
Dobra, z ziemniakami mamy chyba ogarniętych wszystkich, chociaż chodź tutaj jeszcze, tutaj do tego ziomka, co jest...
A tu są dynie chyba. Ale dynie dam.
Co masz?
Dynie.
No, ale gdzie dasz?
No z tym do tego. Tego gostka, co tam robi.
No to, no, ale tutaj też możesz dać, tu są...
Aha, bo tutaj się robi. Aha.
Czekaj, no daj mi te dynie, czy, albo zrób to, no.
Nie, ja chcę sama.
Zrób to, bo ty exp ci się przyda, a mi już się tak nie przyda.
Czekaj, bo to trochę wolno idzie.
Musisz tam klikać w to i obok. Ale ja wezmę, bo ty wziąłeś wszystkie dynie?
Co? Tak.
No to mogłaś mi trochę oddać akurat.
Dobra, to ci oddam trochę, bo tego wszystkiego nie zrobię.
No, bo ja tam poszedłem do innych w tym czasie to robić. Dobra, daj mi trochę tych dyń. Ile ty masz tych staków? Dobra, starczy mi tyle, starczy mi tyle.
Dobra, tyle. A ja jeszcze mam tutaj trochę.
Starczy mi tyle.
Tylko ja nie umiem tego robić.
No, musisz tam kliknąć w to i później i tam ci się pojawią emeraldy.
Ale do którego okienka?
Do tego po lewej. Dobra.
Wszystkie? Na przykład 52?
Mhm.
No i mi nic nie wychodzi.
No tak. Jak nie? A może on nie ma może on nie ma dyń? Czekaj, pokaż mi go.
Ale mam kilka. Mam 12.
Ale widzisz, jest krzyżyk na tym, już nie możesz więcej dyni u niego wymienić.
No.
Musisz szukać innego gościa, co będzie miał dynię, ale ja marchewki można.
Kurczę, no. A tu był taki jeden.
U tego można marchewki jeszcze, to u niego marchewki jeszcze zrobię.
Ty miałeś takiego jednego gostka.
Dobra, on będzie zaraz ulepszony na kolejny poziom. Dobra, niech się zupgrade'uje.
A u tych... Dobra, ja mam jednego.
Proszę, żeby miał arbuzy. Ma arbuzy! Ja nie mogę!
Ma arbuzy?
Jesteśmy ustawieni, jesteśmy ustawieni. Dobra, no to jest, przecież to jest taki zysk dzisiaj na tym odcinku, że to jest głowa mała, nie?
O.
Dobra, to już jest koniec, to już jest koniec, nie ma już nic, jesteśmy wolni, możemy iść, ty.
Dobra.
To jest niesamowite, biorę arbuzów trochę.
<laughs> Dobra, ja daję te dynie.
Bierzemy tak. Dobra, ja nie wiem, co tu się wyprawia, widzowie, widzicie, ja tą skrzynkę przed chwilą opróżniłem, a tu już zaraz będzie znowu full. I co tu się wyprawia z tymi arbuzami? To jest niemożliwe.
Masz?
No mam gościa od arbuzów, no wymieniam się u niego właśnie, dobra.
Dajesz te arbuzy?
Dobra, dostał ten i jest ekspert już, ekspert i teraz, o nie, o nie. On nie chce za dużo tego brać.
Co?
Już wykorzystałem całkowicie go, on już nie chce więcej dawać mi tych. Teraz już, bo on już chce tylko emeraldy, skończyły mi się emeraldy, trzeba szukać innego gościa.
Co?
Dobra, ale mam tych arbuzów trochę.
Kurczę.
Czekaj, pójdę zobaczyć tego typa tutaj. Co ten ma, bo on może...
A ja wymieniłam na 21.
Czekaj, ten ma jeszcze dynię. Dobra, wymieńmy u niego dynię. Dobra, niech wleci na kolejny poziom i będzie miał może też... Proszę. Ma arbuzy, ja nie wiem!
Ma?
To jest głowa mała, co tu się wyprawia? Ile my już mamy emeraldów? Ja już mam prawie dwa staki emeraldów. Dobra, czy ty masz jeszcze tańszą ofertę teraz dał.
Gdzie?
Na dynię, yo! Pyk. Dobra, już full. Już full, ma tańszą...
Daj mi go na chwilę.
Już u niego się już nic nie da zrobić. Trzeba szukać następnego.
Kurczę.
Bo trzeba czekać, aż im się zwolni slot. Dobra, ten też ma arbuzy, ten też ma arbuzy.
Ale już i tak wszystkie dynie wykorzystałam.
Czekaj, robię go tak, żeby on mu się wleciał na wyższy poziom.
Oprócz dwóch. Ej, on faktycznie ma arbuzy, ja tego chyba wcześniej nie zauważyłam.
Wleci na wyższy poziom? Czekaj, tu jesteś obok... Nie, wyjdź od niego, wyjdź od niego. Bo on musi wejść na wyższy poziom.
Dobra. Ej, ty zabrałeś wszystkie arbuzy?
O, wszedł. Dobra.
Dobra, tu i robię pyk.
Zabrałeś wszystkie arbuzy?
Nie, tam jest ich jeszcze masa. One się tam nie kończą.
O, rudy kot.
Dobra, ten też ma taniej teraz. Dobra, bierzemy to od niego.
Czemu
I bierzemy marchewki od niego.
u ciebie jest tyle kotów?
Dobra, no nie wiem, dlaczego mi się tyle kotów respi, ale...
Ej, to ja mogę zabrać te arbuzy niektóre?
Yo, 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 co tu się wyprawia? Dobra, już mam ponad 2 staki emeraldów, nie?
Ej, to ja biorę te w kostkach, dobra?
Dobra, bierz, bierz, bierz.
Arbuzy.
Bierz, bierz. Częstuj się, jak to się mówi. Dobra, tu.
Dobra, mam w kostkach.
Ten niech się na wyższy poziom. Ma arbuzy. No nie, to jest niesłychane, to jest niesłychane.
Ma?
Mam 40 poziom. Co my tu wyprawiamy? Co my tu z nimi wyprawiamy? Ma tańszą ofertę?
Daj mi też jakiegoś.
Pyk. Dobra, tu. Ze spokojnie, spokojnie. Będziesz miał okazję jeszcze, bo one się później odnowią i se zrobisz. Ja tutaj potrzebuję zrobić tak, żebyśmy mieli jak najwięcej. A ten? A ty u niego jesteś. On coś ma?
Ten nie ma.
Co on ma? Pokaż mi go.
Nie, ma marchewki i buraki.
No to ja mam marchewki, to go ulepszę i zaraz będzie miał może co innego. Dobra, i teraz niech się ulepszy. Uwaga, czekaj, czekaj, nie, nie, musisz wyjść z niego, on się musi ulepszyć. Dobra, teraz się ulepszył, ma dynię. Dobra, wymieniam full. Dobra. I co będzie miał teraz? Uwaga, ma arbuzy, no nie, no to jest OP.
Okej, poczekaj, ja wymienię.
To jest OP, każdy tutaj ma wszystko, co potrzeba.
Ja wymieniam.
Po prostu arbuzy są na dalszym etapie i znowu bierzemy sobie to, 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 bierzemy sobie to.
Już więcej nie idzie, dobra.
I uwaga, już nawet nie mogę, już mi brakło rzeczy. Brakło mi marchewek. Jak masz marchewki, to możesz się z nimi wymienić.
Ale nie masz...
Mam 2 staki emeraldów, to jest niesłychane, co tu się wyprawia teraz, nie? To jest niesłychane, my będziemy zaraz bogaci. Przecież jak to będzie tak dalej zasuwało i zrobimy te 40 emeraldów masz, no to też jest ogromna ilość.
Ja mam 40.
Tych trzeba zrobić, na tych farmerów, bo my, tak powiem, robimy full na farmerów, robimy tutaj, tak powiem, potencjał.
No, no, no. Ja myślę, że my jesteśmy chyba, że my najwięcej mamy teraz tych emeraldów.
Myślę, że tak. Dobra, ja idę uzupełnić.
Ej, czemu u ciebie jest tyle kotów? Kolejny kot.
Nie wiem, właśnie one się tu respią, nie wiem dlaczego, ale ja je wszystkie zabijam, jak je tylko widzę.
A przed chwilą widziałam rudego.
Ja już tego rudego właśnie poskrobiłem teraz. Ja nie wiem, to jest niesamowite, co tu się wyprawia. Dobra, dyń nie ma już, ale są arbuzy, więc biorę te arbuzy.
Ja mam arbuzy w kostkach.
Właśnie ja nie mam tych arbuzów w kostkach, muszę sobie je zrobić. Bo one tam się tak szybko zbierają, że nie nadążam ich zmieniać na kostki. Dobra, tu. Okej, pyk, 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 pyk.
Dobra, ja wymieniam.
Dobra, tu zróbmy tak. Okej, i to łup, łup, łup. O, tu, pyk. No to nie udało mi się, dobra, tak, okej. Mam już ich trochę. Teraz tak, idę tam jeszcze raz, może teraz uda mi się coś ulepszyć. No jakbym miał 400 emeraldów, to już jest kurczę OP, nie? To już mamy ogromną ilość. Dobra, ten, czekaj, ty go teraz przeglądasz. Ten nie ma nic, ten ma zadynię, więc możemy, a nie stać mnie, dobra. Ale co ma jeszcze? Ziemniaki mu się zwolniły, dobra. Temu też się ziemniaki zwolniły, marchewki się zwolniły.
Dobra, ja już mam...
I dynie 5.
Ja mam już 70 coś.
Dobra, idę po ziemniaki, idę po ziemniaki. Idę po ziemniaki, dobra, to jest niesamowite.
Idź.
Zaraz idziemy wymienić się jeszcze.
My zaraz będziemy mieli dużo tych emeraldów.
Zaraz, ja już mam dużo emeraldów, to jest niesamowite, co mam. A jeszcze papieru nie zrobiliśmy w ogóle. Yo! Dobra, biorę to, biorę tak, biorę tak. Dobra, ten ma znowu, jeszcze ma tańszą cenę przez to, ile u niego kupujemy.
Dobra, jest wymieniony, mam ogromną ilość już. Marchewek ja już nawet nie mam.
Ile masz tych ziemniaków?
Dobra, ten ma znowu na te ziemniaki. Z tańszą, ale o jeden tylko mniej, no ale te ziemniaków i tak mamy tak dużo, że nie ma co.
Dobra, ja arbuzy daję.
Trzeba brać ile wlezie, dobra. Okej. Czy temu coś doszło? No ma te dynie, ale dynie musimy poczekać, aż się uzbierają. Czekaj, bo to jest tego ziomka, no to do niego teraz nie będę robił z nim handlu. Z tym tutaj nic nie zrobimy.
Okej.
Dobra, co ty u niego robisz tutaj?
No, wymieniam te arbuzy, nie?
Aha, okej.
Dobra, mam.
Dobra, to wyjdź z niego, bo ja mam ziemniaki jeszcze do niego.
Mam 60, 64 i 32.
A nie, on ma marchewki. On ma marchewki, dobra, to nie. Okej, no ale to już jest naprawdę dobry wynik. Dobra, i teraz jeszcze papier.
No.
Teraz jeszcze papier idzie na to wszystko. Ja odłożę sobie tutaj te rzeczy na razie, żeby to było tutaj, bo ja to zaraz wezmę, będę tym jeszcze handlował dzisiaj.
To idź, ja jeszcze wymieniam.
Czuję to, czuję to! Dobra, widzowie, idziemy jeszcze po trzcinę.
Ej, my najszybciej będziemy mieli te wszystkie fajne rzeczy.
Jeszcze trzcina w tym momencie zamieniona na papier i jesteśmy Głowa mała. Głowa mała, widzowie, co tu się wyprawia? Ty wiesz, ile ja mam trzciny?
To.
Ja nie wiem, to jest niesłychane, no prawie całą skrzynię.
Ile?
Yo, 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 dobra, robimy tak, muszę znaleźć...
No.
Albo dobra, zróbmy to tak.
Dobra, ja idę.
Bo to się tak robi, nie? Dobra, robimy tak. Łatwiej to będzie, łatwiej zrobimy to szybko. Pyk, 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 łup. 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 Pyk, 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 łup.
Pyk, pyk, pyk. Łup.
Pyk, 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 łup. Pyk, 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 łup.
Łup.
Mamy to.
Łup.
Dobra, idę papier wymieniać u nich.
Dobra, idź, idź, idź.
I teraz tak, ten ziomuś, co on ma? Ten ma za papier i ma bookshelfy, ale tego nie, u niego nie wymieniamy. Ten też ma bookshelfy?
Nie. A czemu ten nie chce w ogóle mieć tej...
A czemu? Dobra, ten ma infinite, ten nie ma w ogóle papieru, a ten w ogóle stracił profesję. Ej, mi się zmieniła profesja, albo ktoś mi to zmienił. Bo oni nie mieli takich profesji.
Czemu?
Oni mieli tutaj Reapermana miał, ten ziomuś. Dobra, czekaj, biorę to, mu rozwalam i postawię mu to jeszcze raz. Weź tą profesję i...
Ja ci ciągle się nie da tych arbuzów już wymienić. Muszę poczekać.
No bo skończyło mu się miejsce, nie? No nie ma już miejsca na te arbuzy.
Ja już mam 60... Ja mam około 100.
Muszą je przejeść. <laughs> Ej, dobra, muszę poczekać, aż oni się uzbroją, bo to jest jakaś tragedia, oni nie mają miejsca w ogóle.
Ja mam około 100 tych emeraldów. A jak się ma takie na przykład 64 i 64, to jak to się nazywa?
Stack. To jest stack.
Stak?
64 to jest stack.
Dwa staki? Staki?
Tak. Kolejny kocur.
Okej, dobra.
Kolejny kocur.
Jaki?
Czekaj, no nie wiem, jakiś brązowy, zabijam go od razu. Już go nie ma. Już został poskromiony.
Aha, super.
Dobra, czy oni wezmą jakąś profesję?
Dobra.
Bo ten ma Infinity, ja tego bym... Czekaj, ja bym może to Infinity wziął. Chociaż 17 emeraldów to dużo za Infinity. Nie dam aż tyle, bo to jest jeden kitcoin tak naprawdę.
Kurczę, nie mogę ciągle tego wymieniać.
To aż tak mi nie zależy, ale ja bym chciał, żebyście wy profesję zabrali, bo wtedy miało, że papier. Tam był papier, ale było bez sensu te inne rzeczy jeszcze obok tego.
Nieuki wy!
One tutaj ogólnie mają problem z tym, żeby zabrać tę profesję, nie wiem czemu.
O ja cię...
Ale może przez to, może to ich blokuje.
O, arbuzy mogę w końcu.
Może to ich blokuje, czekajcie, może zróbmy tak.
Albo nie, nie mogę.
Zróbmy tak. Dobra, jeszcze raz zabiorę mu to i postawimy to jeszcze raz. Dobra, zróbmy tak, pyk. No weźcie się, pouczcie kapkę, co?
Wiecie, one nie chcą tych arbuzów, ciągle nie chcą.
O nie, z nimi jest najciężej za każdym razem, one nie chcą brać tych profesji.
Nieuki jedne.
Dobra, przestawiłem, widzowie, ten pulpit tutaj do tego drugiego segmentu, bo tam mi nie chcą jakoś brać tego i ten wziął od razu w sekundę. Więc wymieniamy u niego ten papier od razu do ulepszenia.
Dobra. Ja za dynię wymieniam.
Pyk, dobra, mamy to. Teraz zobaczmy, co on da następnego. Wiem, że u takiego ziomka możemy zdobyć mending. Tu nie mamy mendingu, ale nam chodzi tutaj głównie o papier, bo mam nadzieję, że mi się za szybko nie skończy, nie? Bo ja... O, no dobra, no i mu się skończył. Ale ledwo co z nim zrobiliśmy deala tutaj, prawie nic. Prawie nic. No dobra, ale to czekajcie, może tutaj któryś weźmie w końcu jakąś profesję. No te, no proszę ziomki, weźcie.
Ale już mega dużo mam tych emeraldów, nie?
Przecież one nie chcą brać, ja biorę im te pulpity i idę z tym na drugą stronę po prostu, bo to bez sensu jest. Tutaj jakoś lepiej biorą te profesje. Dajmy temu i patrzcie, w sekundę.
No, no.
Nie wiem, co to ma być? Co on ma? Power 4!
Oni są po prostu wykształceni.
Ej, dobra, czekaj, ten ma dobrą, ten ma dobrą.
Studia skończyli po prostu.
No to ci tutaj są jacyś zepsuci. Tego biorę tutaj stąd i trudno, nie będziecie się uczyć. Jak nie chcecie, to nie będziecie. Dobra, tu, pyk, ten i ten od razu weźmie.
Właśnie. Nieuki wy.
O, ten też jest tutaj oporny. Ten też wiedzy nie chce przyjąć. A ten ma fajny Power 4.
No.
Feather Falling to nieważne.
Ale po co nam to?
No tu masz, ziomek, ucz się. Masz tu, pyk. Przyjmij tą profesję.
Ja ci oni ciągle nie chcą tych arbuzów.
No bo mówię, że trzeba odczekać. To nie trzeba odczekać 2 minuty, tylko trzeba odczekać, nie wiem, nawet jutro może to będzie dopiero, nie? Dobra, no ten nie ma, ten papieru już też nie chce.
Co?
No weź to, ty też jesteś nieukiem, dobra, no to niektórzy to są po prostu skazani na to, żeby się nie uczyć. Dobra, ty weźmiesz?
No. Lipa.
Nie bierzesz, okej. Trzeba czekać tak, aż któryś weźmie w końcu, łaskawie od razu za pierwszym razem. Ty? No co jest grane? Weźcie to! Potrzebuję jak najwięcej tych emeraldów. Dobra, idę dać jeszcze raz szansę temu z tyłu. Ty masz szansę się zrehabilitować.
Dobra.
No niestety, nie chcesz to nie. Nie chcesz to, to oczywiście nie będziemy ci dawać.
Nieuki.
Teraz ty. O, może byś się pouczył.
Bierze?
Pod groźbą miecza? Pod groźbą miecza? Nie, to nie.
I mojego jeszcze?
Dobra, tu.
Zaraz bym go uderzyła jej.
Dobra, oni nie chcą się uczyć, no nic, na nich będzie trzeba polować. Im wszystkim trzeba dać pulpity, bo tego papieru mamy tak dużo, że jeżeli oni wszyscy nie będą mieli, to my tutaj nic nie zrobimy, znaczy nie wykorzystam tego papieru. Dobra, wiesz co, ja robię tak, odkładam na razie tutaj ten papier.
No.
Mam go naprawdę dużo.
To dobra.
No, okej, odłożyłem go całego. Idziemy wymienić to wszystko, co mamy na kitcoiny. A, ja w ogóle torby zdobyłem właśnie z tymi czapkami jeszcze.
Dobra. Jakie torby?
Tu mam te torby do czapek.
Ej, daj mi jednego.
Masz, mogę ci dać jedną taką, jedną taką.
Dobra, czekaj na raz, dwa, trzy.
Dobra, otwieramy, no.
Na początku tego.
Zobaczymy, co nam da, uwaga.
3, 4.
Dobra. O, dostałeś jakąś żabę taką, a ja dostałem zegar.
Okej. Poczekaj, ja założę.
<laughs> Jestem tik-tak, jestem tik-tak.
Załóż.
Zegar to mój znak, zegar to mój znak.
Ej! Ty masz fajne!
A ty masz znowu jakąś żabę. Dobra, Dawid to ma czego tutaj u nas szukać. Dobra, drugi otwórzmy.
Dobra, 3, 4.
Otworzyłem już.
Ja też?
Sombrero!
Co? Ja mam coś takiego, ja mam słabe.
Sombrero! Co jest grane? Pa, jakie mam meksykańską czapę.
Ej, widać u mnie? Ej, tu mi się kojarzy, że tam ta kosa się tak daje.
No, bo to jest to właśnie, w tym się, to jest to.
Do jedzenia.
Dobra, ja mam jeszcze jedną czapę.
Ej, ja to założyłam i tego nie widać.
Co to jest? Shroomcup. O kurde, grzybem jestem. <laughs> Patrz, jakim grzybem jestem.
Ej, szkoda, że nie muchomorem.
No, a ciekawe, czy jest czapka muchomora, pewnie będzie. Dobra, mamy to.
No.
A i właśnie, ja powiem ci, co ja odkryłem. Musimy zaraz tym się zająć też, bo to też jest mega mocne.
Czym?
Patrz, pokażę ci, ale to jakby ulepszymy to w następnym odcinku, ale pokażę ci, co odkryłem. Potrzebujemy jedno to i potrzebujemy jeden blok, który nazywa się i który jest... Halo, halo, gdzie my mamy jakieś deski? Czy ja nie mam naprawdę desek? No dobra, zrobimy sobie z tego w takim razie. Pyk. Patrz.
Nie masz desek?
Patrz to, patrz to, patrz to.
Dobra. No.
Patrz to. Kraftuję pewną rzecz, uwaga. Stawiam to tu, pyk.
No.
I teraz biorę sobie sombrero, łup. Stojak na sombrero.
Uuu.
Mamy.
No.
Normalnie taki młyn, że szok, nie? I teraz to właśnie do tego sklepu nam się przyda. I właśnie a propos sklepu to chodź, idziemy to tam dołożyć, bo będzie trzeba więcej zrobić tych stojaków.
No. Dobra, idźmy tam dołożyć, no.
Na razie tam ustawimy tylko jedną rzecz.
I więcej czapek potrzeba w ogóle.
No tak, ale żeby mieć te czapki, to trzeba zabijać moby. Ale mam pomysł.
Ej, tutaj są, teraz jest ciemność, to może zabijemy jakiegoś.
Mam, ale dzisiaj to już to nie jest takie ważne. Czekaj, zanim pójdziemy tam, to zamieńmy sobie najpierw te kitcoiny wszystkie i zobaczymy, ile mamy tego.
Aha.
Ja tutaj jestem i zamieniam.
No to ja idę do ciebie szybko.
Zamieniam full emeraldów na kitcoiny. Uwaga, robię to. Pyk, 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 pyk.
Teraz zaraz idę.
Dobra, wymieniłem full. Wymieniłem full, już nie mam emeraldów. Mam 30 kitcoinów.
Jak to się robi?
30, no tam i musisz kup kliknąć przy emeraldach. I powiedz, ile masz. Dobra, mam 30 kitcoinów, czyli mogę sobie zrobić 3 srebrne zielone. Dobra, to jest naprawdę dobry wynik. To jest naprawdę dobry wynik, co my mamy. I to było tylko teraz, widzicie widzowie, my to możemy zaraz powtórzyć, jak nam się to wszystko na nowo zbierze.
Okej.
I po prostu jak znowu to powtórzymy, to kolejne 3 srebrne kitcoiny będą. Masz? Ile masz?
5.
5 masz tylko?
No.
To czekaj, zrobię, patrz.
Nawet tych dwóch nie miałam.
Masz, dam ci, masz 5, żebyś mogła chociaż sobie to wymienić na srebrnego.
Dzięki.
Masz 5, czyli teraz masz 10, czyli wymień sobie to na srebrnego w tym automacie.
Dobra.
Masz srebrnego, pokaż, pokaż, pochwal się.
Jak to się robi?
No w srebrnego kliknij.
Jak to się robi? Aha.
Masz? Masz?
Nie.
No jak nie umiesz, to kliknij w to i w srebrnego tego kitcoina kliknij.
Czekaj.
W prawym górnym rogu.
Nie idzie.
W prawym górnym rogu tego. Tam masz takie strzałki.
No i...
Ile ty masz kitcoinów?
A, mam!
No to co? No to co jest...
Dobra, dobra, sorry, sorry, mam.
To jest niesamowite, to jest niesamowite.
Ale mam jeszcze 10 tych emeraldów.
Powiedz, jak ty to robisz, że ty czasem tak... O! Dobra.
Co?
Nic, moby mam, będę miał torbę. Dobra.
O nie, ja też chcę!
No nie, no nie wypadła.
Co? To był mój pomysł.
Nie wypadła, nie wypadła. No ale akurat mi wyszły zza rogu, no to je zabiłem. Dobra, chodź do tego naszego sklepu jeszcze. I musimy ogarnąć tutaj jedną ważną rzecz. Czekaj, wejdźmy sobie tędy, żeby nie rozwalać tego. Patrz, biorę tą czapę tego żabulca na razie i ustawiam to tu.
Dobra. No.
Niech Dawid widzi. Niech Dawid widzi, że ona nawet jest inna niż resztę. Niż reszta.
A połóż tą drugą moją żabę też koło tego.
Ale ja nie mam tej żaby twojej.
To ci dam. Oj, sorry.
Ale ja nie mam tego stojaka, ja nie mam tego stojaka. Ja zrobiłem jeden tylko.
Aha.
Na razie tyle, no na razie więcej tutaj nie damy, bo ja nawet nie mam tych stojaków.
No to lipa.
Będzie to trzeba dorobić tutaj, no ale oczywiście tym się zajmiemy w następnym odcinku, widzowie. Póki co to by było na tyle. Dziś naprawdę mocno dzień na plus.